3 czerwca o 4:30 rano będziemy tutaj spod zamku wyjeżdżać na Lednicę. W tym roku jest to trochę wyjątkowy wyjazd, bo obchodzimy 1050. rocznicę Chrztu Polski, a będziemy właśnie na polach, gdzie ten chrzest się odbył. Zapraszam Was już bardzo serdecznie do zapisów w Biurze Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży przy ulicy Filaretów 7. Koszt wyjazdu to 175 zł, ale w ramach tego będziemy też mieli nocleg w Licheniu, będziemy tam uczestniczyć w różnych uroczystościach. Potem będziemy w Gnieźnie, chwilę pozwiedzamy, a na koniec jedziemy na Lednicę, żeby tam razem ze wszystkimi jednoczyć się i chwalić Pana na tych właśnie polach, gdzie nasz kraj został ochrzczony. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, bo warto. W tamtym roku było około 35 stopni w cieniu. Nie no, żartuję. Było gorąco, może w tym roku będzie tak samo, może cieplej, może nie. Generalnie atmosfera będzie genialna jak co roku. W tym roku takim specjalnym gościem będzie ojciec Adam Szustak i będziemy też świętować 800-lecie istnienia zakonu Dominikanów, więc no, warto.